Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie, witam miłych i sympatycznych klientów poszukujących swojego samochodu nowego, czy też kolejnego, oczywiście używanego, bo ja takimi handluję. Mazda trójka dzisiaj w mojej ofercie z roku 2009, a pierwsza rejestracja tego samochodu to 2010 za granicą, czyli w Niemczech był zarejestrowany jako 2010, no to u nas będzie to 2009 rok. Samochód z silnikiem benzynowym 1.6, 105 koni, zwykły, prosty silnik na łańcuchu rozrządu. Są to trwałe, dobre silniki, nie ma z nimi żadnych problemów. Samochód, jak to zwykle u mnie, przyprowadzony przeze mnie na kołach z okolic Plauen, bardzo małej miejscowości, i zakupiony od, można powiedzieć w zasadzie, że od pierwszego właściciela, chociaż w papierach jego córka jeździła tym samochodem tylko kilka miesięcy, jednak potrzebuje diesla, bo gdzieś tam ma dalej do pracy i benzyna jej nie pasowała. I dlatego zostało auto już wystawione na sprzedaż. Natomiast poprzednio jeździł jej ojciec, rolnik z małej wsi. Natomiast w papierach niemieckich ta córka jest jako trzeci właściciel. Dlaczego? Ponieważ pierwszym był Autohaus, dosłownie był kilka dni. Oni czasem tak robią, że pierwszy jest Autohaus w papierach i po prostu ten Autohaus, auto było zarejestrowane tylko kilka dni i następnie kupił ten właśnie ojciec, przekazał córce. No i tak właśnie <laughs> liczba właścicieli wzrosła do trzech, chociaż tak naprawdę jest w zasadzie jeden właściciel auto w jednej rodzinie, tylko ojciec i potem przez kilka miesięcy córka. Tak to wygląda. Rolnik z małej wsi, gospodarstwo rolne, takie dwa duże traktorki miał na podwórku. No i wszystko o tym samochodzie wiedział. Również od samego początku są wszystkie dokumenty, od początku istnienia tej Mazdy są wszystkie dokumenty. Zacznę prezentację od mankamentów, bo tak wolę, żeby od razu na dzień dobry Wam tu powiedzieć mankamenty. Komu to nie będzie pasowało, to nie kupi tego <laughs> samochodu, proste, tak? Mankamenty to trochę rysek na przedniej, na masce, trochę jakiś gdzieś tu rysa jest na zderzaku, no widzicie, tego się nie da spolerować, nie ma żadnych szans. No wiadomo, auto ma 15 lat, więc tutaj musimy liczyć się z takimi rzeczami. To nie jest nowy samochód.
I to jest zupełnie normalne. Byłoby dziwne, <laughs> gdyby to był stan salonowy raczej. No ale wiadomo, jak to klienci wymagają stanu salonowego i zaznaczając jeszcze oferty od najtańszych, więc no tak niestety jest. No drugi mankament, to wam powiem, no auto nie będzie tanie, właśnie o tym. Skoro już zacząłem, to powiem, nie będzie tanie, bo takie auto nie może być tanie. To znaczy oczywiście porównując to gdzieś do polskich widełek, polskich cen, bo jeśli chodzi o niemieckie ceny, to ono absolutnie mieści się gdzieś tam w średnicy i no, jeśli chodzi o niemieckie ceny, to nie jest to jakoś super drogie, natomiast no w Polsce to auto będzie, na pewno nie będzie jednym z tańszych, raczej jednym z droższych samochodów i to jest też zupełnie normalna sprawa. Jeszcze jeśli chodzi o mankamenty takie tutaj wewnątrz, to znaczy nie są to już mankamenty wizualne, ale techniczne, a mianowicie fotel kierowcy grzeje tylko w połowie, tylko jedna część grzeje, fotel pasażera grzeje cały. No i jeśli jak odpalamy radio, no to tam zamiast RDS-u wychodzą jakieś dziwne znaki. Nie jest to wina wyświetlacza, dlatego że jak płytę CD wkładacie, to wszystko na wyświetlaczu wyświetla się idealnie, tylko jak radio chcecie po prostu stację, nazwę stacji czy coś, no to wtedy jakieś dziwne <laughs> znaki się wyświetlają. Nigdy czegoś takiego nie widziałem, powiem wam szczerze, ale mam, powiem wam tak, mam jakieś drugie radio, tylko nie mogłem go znaleźć. Jak je znajdę, to być może będę mógł wam dać drugie takie samo radio, ale nie chcę wam tego obiecywać, bo nie wiem, czy znajdę. No to tyle. To tyle, jeśli chodzi o mankamenty. Teraz przejdźmy do atutów, skoro już mówiłem o wysokiej cenie, albo może nie najniższej cenie, tak? No bo to trzeba ją jakoś uzasadnić, no to już wam mówię, jak to jest. Auto przyjechało o własnych siłach, było kupione jako sprawne i jest całkowicie bezwypadkowe. Wszystkie elementy mają fabryczną grubość lakieru. O, tu jeszcze macie mankament, widzicie? To da się jakoś przyretuszować, kupić lakierek zaprawkowy i przeretuszować. No, dla mnie takie rzeczy w 15-letnim aucie nie są istotne, ale zdaję sobie sprawę, że dla niektórych klientów jest to, no po prostu może wpłynąć to na negatywną decyzję o zakupie, no i trudno, no tak to już jest. Dlatego ja Wam to wszystko pokazuję, nie ma żadnego problemu.
Dla mnie atutem tego samochodu jest na pewno to, że po pierwsze właśnie, tak jak powiedziałem przed chwilą, jest to auto bezwypadkowe, bezkolizyjne, całe w oryginalnym lakierze. Kolejny atut to niski przebieg tego samochodu, 128 w tej chwili tysięcy, z czego 128 400 zdaje się na liczniku, z czego ja zrobiłem ostatnie 800, jadąc nim tu na kołach, więc tak jak mówię, auto było kupione jako sprawne, żadne podzespoły nie są tutaj wymienione na jakieś używane ze szrotu, żadne tu jakieś pompy czy silniki nie są tu wymieniane, jest to oryginalne, wszystkie elementy są tutaj oryginalne i dlatego takie auta po prostu nie kosztują tanio. W Niemczech nie kosztują 1/4, 1/3 ceny, tylko kosztują normalne pieniądze. No i dlatego też cena nie może być, powiedzmy, <laughs> najtańsza w Polsce, bo takiej możliwości nie ma. No ale dobra, wracając do tematu. Pokażę Wam zaraz środek. Co jeszcze dalej z atutów? No czyli powiedziałem o przebiegu, o bezwypadkowości. Felgi nawet są w dość ładnym stanie, oczywiście nie idealne. 17 oryginał Mazda, bo no wiadomo, no felgi też w 15-letnim aucie mają prawo się gdzieś tam porysować, ale naprawdę nie są złe, ja bym powiedział nawet, że tu nie ma co kruszyć kopii o te felgi. Są w zasadzie bardzo ładne. Co dalej? Założyliśmy tutaj już, będąc w Polsce, już jak auto było w Polsce, w warsztacie u nas tutaj w Łodzi, założyliśmy nowe zaciski. Mam nadzieję, że to będzie widać tu z przodu. Nowe tarcze, nowe klocki, więc tu macie cały komplecik nowy. Co jeszcze zrobiłem? Oczywiście filtr oleju i olej też został wymieniony. Jedną ciekawostkę Wam powiem, no ciekawostkę, no to co zaobserwowałem podczas tej drogi do Polski, żadnego grama oleju nie wziął i to też Niemiec potwierdza, jak go pytałem, zarzekał się, że nic absolutnie nie bierze i chyba pod tym względem będzie to dobry egzemplarz. Mam przynajmniej taką nadzieję, no oczywiście 10 tysięcy im nie zrobiłem, żeby się o tym przekonać, ale wydaje mi się, że oleju brać nie będzie, przynajmniej po tym teście, który ja wykonałem. Takie są nadzieje. Tak jak widzicie, o, tarcze, klocki nowe z przodu. No i co jeszcze? No, opony. Opony mamy z tyłu bardzo ładne. Michelin, wielosezon i bieżnik około 6 mm. No musiałbym zmierzyć dokładnie 6, może nawet 7, bardzo ładne są te Michelinki. Natomiast z przodu zainwestowałem, kupiłem nowe opony, bo tamte były słabiutkie. Kupiłem nowe opony I to są zupełnie nowe opony, wielosezon, tak jak widzicie, 17. Także z przodu macie zupełnie nowe opony. Myślę, że też to jest atut. Z tyłu natomiast bardzo ładne. Także tak to wygląda. Wielosezony. Więc jeśli komuś to odpowiada, to nie będzie musiał zmieniać opon na zimę i tak dalej, i tak dalej. Szyby też wszystkie oryginały, tak jak widać. O, przednia również, nie wiem, czy to widać, ale mam nadzieję taką, o, przednia szyba oryginał. Wyposażenie samochodu, no, chyba jedno z lepszych, jakie wkładano do tego oczywiście, do wersji z tymi silnikami, czyli składane lusterka, wszystkie szyby elektryczne, tempomat, system RVM, czyli ostrzeganie przed nadjeżdżającym samochodem z lewej, z prawej strony, zarówno, no, pojawia Wam się to po prostu w lusterku, symbol oraz sygnał dźwiękowy, dobre na autostrady, taki system ostrzegania. Mamy też oczywiście czujniki parkowania z tyłu. Wszystko działające, wszystko sprawne. Tempomat, wielofunkcyjna kierownica, zmieniarka na 6 CD. Tutaj jest, z tego co pamiętam, tak chyba tak. Klima dwustrefowa, no i tak dalej. Tak jak widzicie, podgrzewane fotele. Lusterko fotochromatyczne wsteczne. Kierownicę wymieniłem, obszyta jest i założona nowa kierownica z powodu takiego, że to była po prostu skóra rozcięta na tej oryginalnej kierownicy. Brzydko to wyglądało, więc stwierdziłem, że tutaj upiększę ten samochód i założę wam nową kierownicę. Wygląda, no jest nowa, po prostu nowa obszyta kierownica. Ładnie to wygląda. Chociaż tutaj, żeby przynajmniej <laughs> wizualnie jakoś wam tutaj <laughs> poprawić ten wizerunek tego auta. No i dobra, zobaczmy z tyłu, to z tyłu fotele raczej chyba tu w ogóle nikt nie siedział, są w takim stanie, że w ogóle nie widać, żeby ktoś tam siedział. Może tu będzie lepiej widać, bo słońce pada. O, zobaczcie sobie tylne fotele praktycznie bez skazy. Z przodu fotel pasażera też jest w tak podobnym stanie jak te tylne. Natomiast fotel kierowcy, no wiadomo, no 128 tysięcy, no jednak musiał ktoś tu siedzieć i jeździć, więc też nie czarujmy się, że będzie idealny. Ten boczki zazwyczaj właśnie się Tutaj gniotą, o widzicie, tutaj jest tak wygląda fotel kierowcy, ale tutaj już jest praktycznie idealny dalej, więc no ale tutaj zawsze, zawsze słuchajcie, od wysiadania, wsiadania to jest, to nie ma siły, no. Auto ma 15 lat, więc <laughs> no, wydaje mi się, że to powinno być normalne w takim samochodzie, który ma tyle lat. O, tu mamy też taki trochę wizualny mankament, ta rączka. No ktoś tu widocznie sobie lubił trzymać rękę i dlatego tak właśnie się to trochę przepolerował ręką, to że tak powiem. No, ale to jest tyle. Wiadomo, auto jest 15-letnie, więc też no weźmy to pod uwagę. No, jeżeli dla kogoś te wizualne mankamenty no, są na tyle ważne, że uniemożliwią zakup tego samochodu, no to trudno. To jest wasza decyzja. A jeśli ktoś doceni atuty, które są no, w sumie w Polsce nie takie oczywiste, że auto jest bezwypadkowe, że ma wszystkie podzespoły oryginalne i że ma taki przebieg, który jest oryginalny i potwierdzony dokumentami, no to jeżeli to doceni, to zapraszam i na pewno się nie zawiedziecie. No i oczywiście, że auto jest, wydaje mi się, w dość, albo nawet w bardzo dobrym stanie technicznym, bo to myślę, że jest warto podkreślić. Silnik fajnie pracuje, zaraz Wam to pokażę. Jeszcze Wam chcę tu pokazać, jak wygląda pod maską wszystko. Proszę, pooglądajcie sobie wszystko, żebyście sobie wyrobili swoje zdania na ten temat, żebyście wiedzieli, czy chcecie do mnie przyjechać na oględziny tutaj, czy odpuszczacie sobie. Nie ma najmniejszego problemu. Tak to wygląda. No. No. No dobra, dobra, no to co, odpalimy go. A, tu jakaś, to już nalepka jest zmiana oleju u mnie w Polsce przez mojego mechanika, a to jeszcze jakaś jest nalepka, przywieszka, przepraszam, z Niemiec też. No, już tu nic nie widać za bardzo, ale przyjedziecie, to sobie zobaczycie. Papierów bardzo dużo, tak jak mówiłem od początku tego użytkowania tego samochodu i auto nie ma żadnych tam wpisów o wypadkach. Zresztą w ogóle no, jest bezwypadkowe. Zarówno to zapewniał i Niemiec, jak i moje oględziny to potwierdzają, więc po prostu tutaj pod tym względem super egzemplarz. Odpalimy silnik.
W Maździe też w ASO była serwisowana dość długo, z tego co pamiętam. No nie wiem, musiałbym tam w dokumenty spojrzeć, ale powiem Wam, że te wszystkie dokumenty będziecie mieli. O, 128 440 aktualnie. Wszystkie te dokumenty na mojej stronie, na którą Was zapraszam. Zbyszek Auto, jak wpiszecie Zbyszek Auto w Google, to ta strona Wam tam gdzieś powinna wyskoczyć i wszystkie dane na temat szczegółowe na temat tego samochodu będziecie mieli opisane. Zapraszam Was również, jak wpiszecie Zbyszek Auto, to również Wam wyskoczy moja strona na Facebooku. Tam też co rusz dopisują się nowi użytkownicy, więc Was serdecznie zapraszam, możecie śledzić tam różne ciekawostki na moim Facebooku. Co tam ciekawego, zresztą są też filmiki, jak sprowadzam samochody, więc serdecznie Was zapraszam. Dopiszcie się tam jako użytkownicy. Zbyszek Auto, słowo klucz. A teraz odpalamy. O. I posłuchamy sobie silnika. Zaraz Wam pokażę, co z tym RDS-em się dzieje, żebyście mieli świadomość. A tak chodzi silnik. Po wymianie oleju, także już wszystko sprawdzone. No i auto przede wszystkim przetestowane, no bo to przejechanie niemalże 1000 kilometrów, czy nawet 700 czy 800, co zawsze zazwyczaj czynię, daje mi zupełnie, zupełnie inną pewność na temat sprzedawanego samochodu. Oczywiście to nie jest to, jakbym go użytkował <laughs> jako właściciel, ale zawsze jest to no, o niebo lepiej niż ktoś, kto zrzuca go z lawety i robi, nie wiem, przód, tył, albo 2 kilometry w koło tak zwanego komina. Tutaj mam pewność, że żadne błędy też jakieś po drodze nie wyskakiwały i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest też ogromny, ogromny atut, na który powinniście zwrócić uwagę i do tego Was zapraszam. Dobra, nie przedłużam. Wyłączymy to. A, jeszcze bagażnik Wam może pokażę, bo też wyłączymy, żeby nam tu nie brzęczało. A, to radio miałem Wam pokazać. To radio, co tu się z nim dzieje? O.
Nie wiem, czy coś widać.
Naszego życia i omówmy to, co wczoraj się działo fajnego.
O. I zobaczcie, jakieś dziwaczne znaki.
No, inspiracją jest sztuczna inteligencja, bo to był rok.
Teraz
Mój ulubiony wazon potłuczony.
o.
Ze sprzątaniem poradzili sobie sam.
Wyświetlacz jest dobry. O. Wyświetlacz jest dobry, bo dlatego, że wszystkie cyfry pokazują, jedynie sam RDS. Kiedy pokazuje nazwę stacji, to wtedy wchodzi w jakiś dziwny tryb. Nigdy, szczerze wam powiem, czegoś takiego nie widziałem. No ale cóż, no tak już tutaj się porobiło. No dobra, jeszcze ten bagażnik wam otworzę i pokażę. O, tak wygląda. No wiadomo, no to jest raczej auto miejskie, ale spokojnie, spokojnie daje sobie radę po trasie. Podkreślmy jeszcze raz te atuty, o których mówię. A, jeszcze ważna rzecz, no przecież jakże mógłbym zapomnieć. Jakże mógłbym zapomnieć w przypadku Mazdy. Zawsze pytacie mnie o rdzę, więc no oczywiście, że jest tam gdzieś na podwoziu, jak to w Mazdach rdza, gdzieś na wahaczach, gdzieś na tylnej belce, gdzieś tam powierzchownie rdza jest, więc też się nie spodziewajcie, że to auto będzie zupełnie czyste. To Wam też muszę powiedzieć i to jest zupełnie normalne w Mazdach. Nie jest to jakaś rdza, wiecie, no ponadnormatywna, jest trochę powierzchownie, jak to w Mazdach, więc nie odbiega ten egzemplarz na pewno od innych jakoś in minus, o może tak. No to mniej więcej tyle. Mniej więcej tyle, bo już nie ma co przedłużać, przeciągać tego filmu. Wszystkiego dobrego życzę. Zapraszam oczywiście na oględziny. Kto po tej prezentacji ma ochotę się tu zjawić u mnie, doceni atuty, a nie mankamenty, to zapraszam i tyle. Wszystkiego dobrego, miłego, cześć, pozdrawiam Was.